Witam Was przeserdecznie w najnowszej serii na moim kanale. Jest to seria z gry Life is Strange, jak widzicie. Słyszałam mnóstwo dobrego o tym tytule i cóż, stwierdziłam, że warto by było nadrobić pierwszy epizod, żeby móc nagrywać kolejne, jak tylko wyjdą. Jak zauważyliście, pewnie lubię te epizodyczne przygodówki, a ta gra właśnie do tego typu należy. Z tą różnicą, że nie jest ona tytułem stworzonym przez Telltale Games. W związku z czym proponuję nam troszeczkę nieco inną rozrywkę, z tego co słyszałam. Dobrze, moi drodzy, chyba nie ma co się rozgadywać. Jak chcecie więcej się o samej grze dowiedzieć, odsyłam was do opisu pod filmem. Tam jest mała informacja, są podane różne linki do stron. Natomiast ja będę zaczynać ten odcinek. Tak, ale nie tak. Może być taka wielkość. Nie wiem, dlaczego mi teraz to włączyło. W każdym razie zaczynamy nową grę. I zaczynamy nową grę po prostu. Nie ma co. Tak, wszystkie konsekwencje moich wyborów wpływają na przyszłość, przeszłość i teraźniejszość. Tak jak to w tych grach teoretycznie powinno być. To nasza główna bohaterka? Czy nie?
Where am I? What's happening?
Gra jest...
I'm trapped in a storm? How did I get here?
Nie przeszkadzam już.
And where is here? Wait, there's the lighthouse. I'll be safe if I can make it there. I hope. Please let me make it there.
Interesujący początek, przyznaję. Możemy się tu rozejrzeć trochę. Nie bardzo jest po czym się rozejrzeć. Mogłabyś przejść pod tym drzewem. Wow. Podoba mi się ta grafika. Chciałam powiedzieć, że jak trwała scenka, że gra jest w... Wow, zauważyłam, że mogę to robić, gro. Gra jest po angielsku. Nie mam zamiaru jej tłumaczyć. Z tego co wiem, to to jest dość prosty język, więc... W sensie prosty język jest używany w tej grze, więc nie powinniście mieć dużych problemów. Napisy oczywiście zostawiam. To jest ułatwienie dla mnie i dla was. Okej. Cóż to, ach, cóż to. Nie można się temu przyjrzeć, to nie.
Come on, Max.
O rany.
You can make it.
Co to ma być? Od kiedy tornada są takie wielkie?
Holy shit.
Dokładnie, dziewczyna, dokładnie to chciałam powiedzieć. O rany. Ups.
Whoa. That was so surreal.
Alfred Hitchcock famously called film little pieces of time.
Masz fajne koszmary, moja droga.
But he could be talking about photography, as he likely was.
Okay, I'm in class.
These pieces of time can frame us in our glory and our sorrow.
Everything's cool. I am okay.
From light to shadow. From color to chiaroscuro. Now, can you give me an example of a photographer who perfectly captured the human condition in black and white?
I didn't fall asleep, and that sure didn't feel like a dream.
Anybody? Bueller?
Weird.
Diane Arbus.
There you go, Victoria. Why Arbus?
Okej.
Because of her images of hopeless faces, you feel like totally haunted by the eyes of those sad mothers and children.
Co to? O!
She saw humanity as tortured, right? And frankly, it's bullshit. Shh, shh, shh. Keep that to yourself. Seriously, though, I could frame any one of you in a dark corner and capture you in a moment of desperation.
Okej. Nie mogę spojrzeć. Cały czas nie mogę spojrzeć.
And any one of you could do that to me. Isn't that too easy? Too obvious? What if Arbus chose to capture people at the height of their beauty or innocence? She had a brilliant eye, so she could have taken another approach.
A.
I have to admit, I'm not a big fan of her work.
Jestem głupia.
Look at this crap. How can I show this to Mr. Jefferson? I can hear the class laughing at me now.
Co to jest?
Okej. Zdjęcie ciebie na tle zdjęć, pewnie jakieś twoje marzenie? Cokolwiek? Nie wiem, takie rzeczy robią w szkołach.
I prefer Robert Frank.
Me too, Victoria. He captured the essence of post-war beat America, and there was honesty about the economic conditions of the era, but a beauty in the struggle.
Okej.
You don't have beauty without a beat, which explains why Frank was Kerouac's photographic
I haven't kept up with my journal as much as I should.
Chętnie
muse.
If anybody else looked at this, what would they think?
poczytam. O, to potrwa chwilę, moi drodzy. O, myślę, że jak chcecie sobie to przeczytać, to pauzujcie. Ja to sobie poczytam swoim tempem. Ewentualnie będę komentować, nie będę zdawać jakichś tam specjalnych relacji z tego. Dobrze. To jak chcecie czytać, to pauzujcie, ja to poprzecinam. <laughs> Czyli jak widać, jej szkoła jest jakaś wyjątkowa. Okej, przeprowadza się do tej szkoły dość daleko. Seattle. Pakowanie jest straszne, wiem coś o tym, kiedy człowiek się przeprowadza. Bawią mnie te problemy nastoletnie. Okej, czy jednak poznała jakiś przyjaciół? I to chłopaka. I ostatnia strona. Uuu. Battle Royale. Znam tą mangę. Chyba anime też było. A przede wszystkim manga. Jeśli nie macie 18 lat, nie sięgajcie po nią. Okej, to się zaczyna od początku. Co my tu mamy? Okej, informacje o osobach. To jest nasza główna bohaterka, Max. To jest jeden z nauczycieli.
Zdjęcia. Okej. SMS-y. Możemy przeczytać SMS-y. <laughs> Okej, tatuś podesłał nam na urodziny pieniądze. Okej. Dobrze, umówiła się na herbatę z Kate. Życzenia od mamy. On naprawdę polecił jej... Dobra. Okej. Zaprosił ją na kawę. On naprawdę polecił jej do obejrzenia Nekromantik. Brawo, chłopie. Właśnie zmieniłeś pogląd tej dziewczyny na świat. Nie oglądajcie tego filmu, jeśli nie macie 18 lat. I jeśli nie jesteście gotowi na coś naprawdę dziwnego. I coś, co odmieni wasze życie. W złym znaczeniu. Naprawdę w złym znaczeniu. Okej. Niech wam będzie.
And both were the great chroniclers of the 1950s. Well, we've all seen that iconic shot of Kerouac on the balcony. And if you haven't, shame, shame.
I can't believe I still have his pencil case.
Capturing the romantic urban solitude of the 20th century poet.
I should upgrade to the 21st century. But I like it old school.
Now, contrast Frank's stark Americana with Salvador Dali's surrealist photographs.
Ja też lubię mieć fajny piórnik.
I should take a picture to prove
Znaczy słodki.
Picasso, he was a true Renaissance man, and his famous self-portraits are famous early examples of that truly awful word you pesky kids love so much, the
I'm still here. Plus, it's perfect for my portfolio. And I have to get my daily selfie quota.
Okej.
selfie. And it's a great tradition, and I wholeheartedly fight for your right to self-expression.
I do love my analog camera. I should take a quick picture now.
Or selfie expression.
Serio? Będziesz robić sobie selfie w klasie?
Sorry, I know. So if anybody wants to question the portrait as modern narcissism, they could go back hundreds of years to...
Dobrze, zrób sobie selfie w klasie.
Shh. I believe Max has taken what you kids call a selfie. A dumb word for a wonderful photographic tradition. <laughs> And Max has a gift. Of course, as you all know, the photo portrait has been popular since the early 1800s. Your generation was not the first to use images for selfie expression. Sorry, I couldn't resist. The point remains that the portraiture has always been a vital aspect of art and photography for as long as it's been around.
Ale robienie sobie samemu własnych zdjęć
Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits?
to jest coś, co jest coś, co pochodzi z naszej kultury. Okej.
I did know, but I kind of forgot.
You either know this or not, Max. Is there anybody here who knows their stuff?
Louis Daguerre was a French painter who created daguerreotypes, a process that gave portraits a sharp reflective style like a mirror. Now you're totally stuck in the retro zone. Sad face.
Very good, Victoria. The Daguerrean process brought out fine detail in people's faces, making them extremely popular from the 1800s onward.
Co za cucz.
The first American daguerreotype self-portrait was done by Robert Cornelius.
Okej, na to mogę tylko spojrzeć.
You can find out all about him in your textbook, or even online.
O, nie zdążyłam zajrzeć do torby.
You guys don't forget the deadline to submit a photo in the Everyday Heroes contest.
Okej.
I'll fly out with the winner to San Francisco, where you'll be feted by the art world. It's great exposure, and it can kickstart a career in photography. So Stella and Alyssa, get it together. Taylor, don't hide. I'm still waiting for your entry, too. And yes, Max, I see you pretending not to see me.
Co się dzieje, moja droga? Przecież chciałaś być artystką.
Victoria doesn't waste a second kissing ass.
Submit your photo for the competition. Everybody in class is turning in a photo, so
Okej, co jest z tym komputerem?
Obviously, Blackwell spent bank on the computers here.
A, no, płaskie monitory. Chociaż u mnie na uczelni są płaskie monitory.
Looks like somebody was already working on this. Cool.
O, fajnie. Wcale nie wygląda jak Photoshop. Wcale, a wcale.
you have just by participating.
Muszę do czegoś podejść, żeby to obejrzeć. Okej. Zobaczmy na zeszyt.
Even her school books are gift-wrapped. I can't believe she made fun of me in class. What is she, 15 years old? And people laughed. Of course, Victoria has to have the bestest, newest, most expensive everything. I should have known.
Nie wiem, czy to dobry pomysł.
She'll have better equipment than Blackwell.
Okej. Właśnie kupuję, przegląda aparaty za 5000 dolców, 20 tysięcy... Ponad 20 tysięcy złotych. 20 tysięcy złotych to jest, no to już jest przepłacanie. Szczerze, za dobrą lustrzankę. Akurat mam kogoś, kto się zajmuje fotografią zawodową w swoim bliskim otoczeniu. I no 20 tysięcy złotych to już rzeczywiście jest takie trochę... A, zróbmy temu zdjęcie.
To jest trochę przedłużające się. Okej. Pogadamy z Kate? Chyba tak, jeśli można.
Kate looks so sad and quiet today. Poor thing. Now I wish I wouldn't have read this. Purge.
O Boże. Jakie to jest... O! Tak byłam w stanie to przeczytać bez czytania. Dokładnie. Trzeba z nią pogadać.
Hi, Kate.
Oh, hi, Max.
Kate, I hope I didn't embarrass you with my lame answer.
It sucks to be dragged into the spotlight.
Unless you're Victoria.
She's got nothing on you, Max. Well, I should get going.
Yeah, me too. Talk to you later.
Sure.
Okej. Muszę przyznać, że fryzurę ma specyficzną, nasza Kate. A, czy musimy teraz pogadać z... O, TV.
Man, he even has the best plasma HDTV for a class monitor. Can't wait to watch some more documentaries on this bad boy.
To jest porządny telewizor. Znaczy, nie oglądam telewizji, ale do gier.
Even in pictures, the forest around here always looks mysterious.
Ale cóż, do gier to by było coś fajnego. O!
You can never escape the lighthouse here.
Latarnia. Okej.
Every time I look at Victoria, I feel like she's talking smack about me.
Bez przesady, dziewczyno. Ech.
This is ridiculous. I always get so shy and nervous around Mr. Jefferson.
Nie jest aż tak przystojny, nie przesadzaj. Pogadaj z nim.
Excuse me, Mr. Jefferson, can I talk to you for a moment?
Yes. Excuse you.
No, Victoria. Excuse us. I'd never let one of photography's future stars avoid handing in her picture.
Do I have to? I just don't think it's that big a deal.
Max, you're a better photographer than a liar. Now, I know it's a drag to hear some old dude lecture you, but <laughs> life won't wait for you to play catch-up. You're young, the world is yours, blah, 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 right? But you do have a gift. You have the fever to take images, to frame the world only the way you envision it. Now, all you need is the courage to share your gift with others. And that's what separates the artist from the amateur.
Więc co mamy ci zrobić? Dać zdjęcie? Nie, nie daliśmy ci tego zdjęcia w końcu, które mamy w torbie. No niech ci będzie. Czyli co, wychodzimy. O.
Here's the poster for the contest. Mr. Jefferson really expects me to enter. Why? I don't know if I'm ready for my 15 minutes of infamy.
Okej. Aha, to jest ten konkurs. Okej. Niech będzie.
How cute I looked yet.
I was about to. You always
Welcome to the real world.
Just cute.
hot.
Then I might send you a special picture during class.
Specjalne zdjęcie.
She plays it so shy.
I need a serious timeout in the bathroom. Splash water on my face and make sure I don't look like a total loser.
I hate that class. It's so fucking boring.
Spokojnie, dziewczyna. Dobrze wyglądasz. Jakbyście nie pokazywali tych wszystkich logo na samym początku gry, to musi być jeszcze intro w grze. I logo. Bardzo ważne są te logo. Wow. Wow, możemy wszędzie chodzić i wszystko oglądać i... Cholera, ja będę to robić. Czy ty jesteś w stanie przejść przez te drzwi? Nie. To nie. Okej. No tak, do męskiej nie wejdziemy. Do damskiej. Idziemy do damskiej toalety? Tak, to jest bardzo ważne, żeby wejść do damskiej toalety.
Nobody can see my meltdown, except for me.
A, racja, mieliśmy iść do toalety, tylko... Tak, trochę zabajdurzyłam. I tak nie zwiedziłam wszystkiego. No dobrze. Jakiś plakat.
This poster must drive people to have sex.
<laughs> O Boże, tak, na pewno, świetnie. Plakat.
I remember when somebody punked the alarm last month. At least I got out of science class for that quiz.
<laughs> Pokazując, że bez seksu da radę robić wszystko, można z tym poczekać.
I'm good to flow, thanks.
Okej. Fajnie, że właśnie się dowiedziałam, że nie masz okresu. Dobrze dla ciebie.
Now who would bother to write that crap?
Różni ludzie. Umyj buzię. O! Myślę, że można tu zrobić całkiem słodkie zdjęcie, co?
Just relax. Stop torturing yourself. You have a gift. Fuck it.
Serio? Dziewczyno. O.
When a door closes, a window opens. Or something like that. Okay, girl, you don't get a photo op like this every day.
To niby jest szansa na zrobienie dobrego zdjęcia. Mhm. Popatrz najpierw na to.
The last time I got a flu shot, I got the flu. Fuck you.
Okej.
I feel like the universe is taunting me everywhere I go today. It all started with that bizarro dream in class. Am I going crazy?
Okej. Tylko o to chodziło. Myślałam, że zrobisz sobie zdjęcie przy tym. Selfie w lustrze w łazience. Zrób zdjęcie. Bardzo nieostrożnie podeszłaś do tego motyla. Już je chowasz? Ono powinno trochę dłużej schnąć. I co tu robi facet?
It's cool, Nathan. Don't stress. You're okay, bro. Just count to three. Don't be scared. You own this school. If I wanted, I could blow it up. You're the boss.
Ciekawe.
So what do you want?
I hope you checked the perimeter, as my step-ass would say. Now, let's talk business.
I got nothing for you.
Wrong. You got hella cash.
That's my family, not me.
Oh, boo-hoo, poor little rich kid. I know you've been pumping drugs and shit to kids around here. I bet your respectable family would help me out if I went to them. Man, I can see the headlines now.
Leave them out of this bitch!
I can tell everybody Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself.
You don't know who the fuck I am or who you're messing around with.
Where'd you get that? What are you doing? Come on, put that thing down!
Don't ever tell me what to do. I'm so sick of people trying to control me!
You are going to get in hella more trouble for this than drugs.
Popierdoliło go?
Nobody would ever even miss your punk ass, would they?
Get that gun away from me, psycho!
No!
Ja pierdzielę. Co za gówniarz.
Whoa.
Jesus Christ, please tear my heart out.
What the fuck?
Oh, I wanna feel a little less alone, less alone.